Siemanko.
Cześć. Hydraulika już za nami. Poszło sprawnie, szybko, bo panowie uwinęli się w trzy dni, więc super.
Tak, tak, w trzy. Zacznijmy w takim razie od rozwiązań technicznych, na które się zdecydowaliśmy. Chcieliśmy, żeby całość u nas wody była zrobiona na rozdzielaczach. Jest to nic nowego, nie jest to żadne nowatorskie podejście, ale niestety niektórzy hydraulicy po prostu odmawiali zrobienia w ten sposób instalacji, więc mieliśmy tutaj już pewne wyzwania związane z tym faktem. Czemu w ogóle wszystko na rozdzielaczach? No w mojej głowie zrodził się taki pomysł i, i takie przekonanie, że jeśli wszystko będziemy robili na rozdzielaczach, no to rurka jest prowadzona z punktu A do punktu B, gdzie B jest już zakończeniem i wyjściem, no i po drodze nie mamy żadnych łączeń. Brak łączenia oznacza brak kłopotów w przyszłości. Ta woda nie będzie miała jak się jakby wydostać przez to łączenie, to łączenie się nie rozszczelni. No ale niestety nie udało nam się idealnie zrobić wszystkiego. Mamy trzy obiegi cyrkulacyjne i przez to mamy pięć łączeń. Dlaczego w ten sposób? Ponieważ w łazience mamy zazwyczaj więcej niż jeden punkt odbioru wody. Mamy na przykład kran i prysznic. No i stanęliśmy przed tak naprawdę dylematem, co robić. Czy do każdego z tych punktów doprowadzać osobno swój jakby punkt cyrkulacyjny i na dole gdzieś to łączyć, czy wykonać łączenie i zejść jedną rurą już na dół i mieć po prostu porządek w kotłowni, tak to nazwijmy. No zdecydowaliśmy się na to drugie rozwiązanie, to znaczy mamy wszystko połączone w podłodze. W dużej łazience są to na przykład trzy łączenia, bo mamy jedno do bidetu, jedno do umywalki i jeszcze jedno do wanny. I wszystko tutaj, cała ta cyrkulacja schodzi jedną rurą.
Ale po co nam w ogóle cyrkulacja? Cyrkulacja jest nam potrzebna w pewnym stopniu do automatyzacji. Nie lubimy, gdy wchodzimy do łazienki i musimy odkręcić wodę i ta woda się spuszcza i spuszcza i płynie, no i cały czas jest zimna. Finalnie myjemy ręce w zimnej wodzie i wychodzimy z łazienki. Nie lubię tego, bardzo tego nie lubię i postanowiłem, że w naszym domu tak nie będzie. No ale jednocześnie nie chciałem, aby wszystkie trzy łazienki miały tą cyrkulację zrobioną na raz. To znaczy, korzystamy sobie z łazienki na dole, wchodzimy do niej, cyrkulacja się włącza, no i niestety obydwie łazienki na górze również mają załączaną tą cyrkulację. Nie wiem po co, jest to bardzo duży zrzut wody. Wtedy pompa prawdopodobnie zaczyna taktować w te cieplejsze dni, ponieważ ma no, zrobiony duży zrzut zimnej wody do zbiornika i próbuje tą wodę podgrzać. W związku z tym postanowiliśmy, że będziemy mieć trzy osobne obiegi cyrkulacyjne dla każdej łazienki. To znaczy trzy w sumie, dla każdej łazienki pojedynczy obieg. Dzięki temu uda nam się uzyskać efekt taki, że wchodząc do jednej łazienki, woda zaczyna krążyć w rurach w tej konkretnej łazience. Tutaj mamy ciepłą wodę, użytkową, w kranie dostępną, musimy spuścić, nie wiem, dwadzieścia centymetrów tej wody, także to potrwa sekundę, może półtorej, a pozostałe łazienki są nietknięte, dopóki tam nie wejdziemy. Są dwa pomieszczenia, w których nie mamy za to cyrkulacji i jest to kuchnia, ponieważ zauważyliśmy, mieszkając w bloku, że tak naprawdę nie korzystamy z tego zlewu w kuchni i tego kranu.
Znaczy, korzystamy, ale i tak nalewam tam zimną wodę, bo to jest zazwyczaj woda do gotowania, nie po to, żeby zmywać, czy myć ręce, czy cokolwiek takiego, no bo mamy zmywarkę, więc nie jest nam potrzebne, żeby tam od razu leciała ciepła woda.
No to prawda, także zdecydowaliśmy się, że tutaj w tym pomieszczeniu, czyli w kuchni, gdzie stoimy teraz, nie będzie nam potrzebna cyrkulacja. No i jest tutaj tak zwana klasyczna instalacja, tak to możemy nazwać. Podobnie będzie w garażu, ponieważ no, w garażu i tak doprowadzamy ciepłą wodę. Większość ludzi nie doprowadza tej ciepłej wody do garażu, mają takie po prostu krany trochę techniczne, żeby coś opłukać tylko zimną wodą. My stwierdziliśmy, że jak już doprowadzamy, to całość, ciepła, zimna woda, ale, ale bez żadnej cyrkulacji.
Tak, tutaj jeśli będzie potrzebna ta ciepła woda, no to trudno, trzeba będzie chwilę poczekać. Dodatkowo chcieliśmy mieć wyjście wody na zewnątrz, no bo wiadomo, ogród i inne takie sprawy to zawsze jest potrzebne. Oraz wejście do domu z zewnątrz pod ewentualną studnię, która może powstanie w przyszłości.
No na ten moment nie zdecydowaliśmy się, żeby ją kopać. Może coś się zmieni jeszcze w trakcie budowy, zobaczymy. Jeśli chodzi o to wyjście wody na zewnątrz, to wspomnę tylko, że nie chcieliśmy takiego klasycznego kranu, który wystaje.
Mhm.
Nie podobają nam się takie rozwiązania. Dodatkowo wiemy, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będziemy mieć tutaj zagospodarowany ogród i będzie to automatyczne podlewanie. No i fajnie by było to wszystko już mieć w ziemi wyprowadzone, żeby tam po prostu sobie jakąś skrzynkę wsadzić. Nie wiem, jak to od strony technicznej jeszcze ugryzę, ale na pewno nie chciałbym, żeby to był kran.
Dokładnie. Kwestie ogrodu jeszcze jeszcze są przed nami. Jeszcze musimy zaprojektować, wymyślić, jak chcemy, żeby to wszystko wyglądało, także No to, to schodzi na razie na drugi plan.
Dokładnie.
Teraz najważniejszy jest dom. Teraz może kilka słów o tym, jak szukaliśmy hydraulika. Chcieliśmy najpierw poszukać przez internet.
Postawiliśmy na platformę Fixly.
Tam, jeśli nie wiecie, po prostu daje się zapytanie, czego szukacie, kogo szukacie i zgłaszają się do Was fachowcy. Zgłosiło się do nas bodajże pięciu. Po tym, jak Dominik napisał do nich obszerne maile z projektem i tym, czego potrzebujemy, czego oczekujemy, odpisało tylko trzech, co trochę było też dla nas zdziwieniem, no ale okej.
Smutne. Smutne.
Dostaliśmy od nich wyceny. Wyceny były naprawdę dość wysokie, bo było trzydzieści sześć tysięcy, dwadzieścia tysięcy i dwadzieścia jeden tysięcy. To wydawało nam się już na pierwszy rzut oka dość dużo.
No to było trochę niepokojące, że jeden mówi trzydzieści sześć, drugi mówi dwadzieścia, a tak naprawdę no ja wszystko w, tej, w tym mailu, który do nich wysyłałem, uwzględniłem. I rury, jakie chcemy zastosować, i że to mają być rozdzielacze. Wysyłałem nawet konkretne rozdzielacze, jakie bym chciał. Oczywiście zdawałem się na nich, że, że jeśli chcą coś pozmieniać, żeby odchudzić projekt, żeby było taniej, ale tak samo dobrze, no to pozwalałem na to. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Z moich wycen, z moich takich szybkich wyliczeń nie powinno w ogóle takie, takie pieniądze nie powinny wyjść. No i wychodziły.
Tak, natomiast mieliśmy jeszcze drugą opcję szukania, czyli z polecenia.
Tak.
Z polecenia mieliśmy jednego hydraulika od sąsiada, jednego od rodziny. I tutaj wyceny już były zupełnie inne, bo było siedem tysięcy i cztery tysiące, z tym, że to jest za samą robociznę, a trzeba było do tego doliczyć materiały.
Mhm.
Ale podsumowując, to i tak wychodziło korzystniej niż te z internetu.
No tak, no tutaj panowie też fair powiedzieli od razu, że oni biorą tyle za robociznę, materiał jest po mojej stronie.
Tak, więc jak chcieliśmy coś pokombinować, żeby było coś taniej czy coś, to po prostu samodzielnie. Zdecydowaliśmy się na hydraulika z polecenia od rodziny, bo była po prostu najtańsza wycena, było cztery tysiące, plus za materiały nas wyszło dziesięć i pół tysiąca, więc w sumie to czternaście i pół tysiąca. To zdecydowanie najkorzystniejsza była dla nas oferta.
Ale ja ogólnie chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć, że to nie było tak, że zdecydowaliśmy się tylko dlatego, że ten hydraulik był tani. Ja z tym panem spędziłem tutaj na budowie półtorej godziny, pokazałem mu cały projekt, pokazałem, co chcę uzyskać. No i uważam, że ten pan mimo wszystko jakby był najrozsądniejszy. Nie czułem od niego tak zwanego cwaniactwa. Nie wiem, czy, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Bardzo często rozmawiając z fachowcami, no bije od nich taka wręcz zarozumiałość. No ja tego nie lubię. No ja jestem, staram się podchodzić do nich wszystkich z bardzo wysokim poziomem kultury. No mam jakieś swoje upodobania, jeśli chodzi o budynek, wiem, co chcemy osiągnąć i kiedy oni mi mówią, że to jest po prostu głupie, może nie wprost, ale tak wręcz to z nich emanuje, no to mi się to nie podoba. No i ja nie mam ochoty takiemu człowiekowi płacić, tak? No wolę zapłacić komuś, kto po prostu przyjdzie, powie, że tak, ale on by troszeczkę inaczej do tego podszedł, zaproponuje swoje rozwiązanie i możemy znaleźć wspólny grunt.
Na zasadzie, że ktoś jest w stanie dyskutować i powiedzieć, dlaczego tak uważa, a nie inaczej, a nie, że On wie lepiej i koniec.
No, specjalnie ze sobą na budowę wziąłem taką fakturę, którą dostaliśmy za materiały od naszego wykonawcy, żeby powiedzieć po prostu, co kosztowało najwięcej. No i zdecydowanie najwięcej kosztowały oczywiście te rury peksowe, bo jest to koszt około trzy tysiące sześćset złotych. No ale na drugim miejscu były rozdzielacze. Rozdzielacze też nie są teraz tanie, my te rozdzielacze mamy na górze i na dole, czyli to są dwa rozdzielacze, jeden jest naprawdę taki duży, drugi troszeczkę mniejszy. No i rozdzielacze sumarycznie też kosztowały dwa tysiące złotych. Pan wprost mi powiedział, że to wszystko byłoby tańsze, gdybyśmy robili to za pomocą takiej klasycznej techniki zgrzewania rur. No ale powiedział też jednocześnie, że to nie byłoby pięć łączeń tak jak jest u nas, tylko to byłoby z pięćset, może sześćset tych łączeń, bo te rury trzeba wyginać, trzeba zaginać. No troszeczkę jest tutaj kombinowania. No i ja finalnie jestem zadowolony. Może wydaliśmy przez to troszeczkę więcej pieniędzy, ale ja będę spał spokojnie, że nic mi nie kapie na sufit.
Bo czemu miałoby ci kapać na sufit? Grawitację odwracasz? Oczywiście ta część hydrauliki dotyczy tylko części wodno-kanalizacyjnej. Jeśli chodzi o podłogówkę i centralne ogrzewanie, to dopiero późniejszy etap.
No to będziemy robić po oknach, no bo po oknach zaczniemy rozkładanie styropianu, ale przed tym zrobimy hydroizolację. No i tak naprawdę wtedy dopiero panowie mogą rozkładać podłogówkę. Wcześniej, wcześniej nie miałoby to zupełnie żadnego sensu, ponieważ no, ludzie od okien by po prostu nam to wszystko zniszczyli. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, ile kosztowało to u Was. Cała ta hydraulika, cała ta zabawa, czy też macie hydraulikę zrobioną na rozdzielaczach, czy może poszliście w klasyczne rozwiązania.
No i jak wy szukaliście hydraulika? Czy też padło w końcu na polecenie kogoś? Czy jednak udało Wam się przez internet i też byliście zadowoleni?
No to na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.
Cześć!